Jak stworzyć efekt 3D kuli w programie, który mimo wszystko jest raczej stworzony do grafiki płaskiej? Zapraszam na tutorial krok po kroku o zastosowaniu efektu 3D brył obrotowych w programie Adobe Illustrator. Jeśli ktoś śledzi mój kanał, to zapewne zauważył, że ostatnio potrzebowałam zrobić kilka grafik wzorzystych bombek choinkowych. Pomyślałam więc, że bombki to idealny temat, aby pokazać przy tym, jak szybko uzyskać efekt kuli z realistyczną krzywizną na takiej bryle. Zaparzamy kawę i zaczynamy. Ja osobiście pracuję na anglojęzycznej wersji Illustratora, ale jednocześnie będę mówiła, jakie są polskie odpowiedniki. Najpierw narysujmy sobie koło. Teraz potrzebujemy tylko jego połowę, dlatego narzędziem zaznaczenie bezpośrednie usuwamy jeden punkt. Teraz nadamy tej połówce efekt kuli. Aby to zrobić, z górnego pasku narzędzi wybieramy efekty. U mnie to jest Effects 3D Revolve. Po polsku będzie to bryła obrotowa. Wyskoczy nam okno opcji ustawień 3D. Możemy tu wybrać na przykład, pod jakim kątem chcemy patrzeć na obiekt. Z góry, z boku, izometrycznie itd. Mi akurat zależy, aby to był zwykły frontowy widok z przodu. Warto mieć zaznaczony podgląd tego, co się utworzy po zaakceptowaniu wszystkich ustawień. Możemy tu również sterować kątem nachylenia, światłem, intensywnością padania światła czy cieniem. Na razie zostawię to tak jak jest, ponieważ teraz chciałabym Wam pokazać, jak nałożyć na tę kulę wzór czy rysunek. Moja kula ma być bombką świąteczną, więc potrzebuję świątecznego wzoru. Tworzenie wzorów to oczywiście osobny temat, pokrótce tylko wspomnę o metodach, gdzie potrzebujemy siatkę powtarzalnych elementów. Możemy oczywiście kopiować elementy na piechotę, następnie przy pomocy opcji Alignment, wyrównanie i rozmieszczenie, rozłożyć je równomiernie wertykalnie i horyzontalnie. Gdy nasz wzór jest już gotowy, musimy utworzyć z niego symbol. Potrzebujemy do tego panel Symbols, symbole. A jeśli nie widzimy go na naszym interfejsie, wystarczy wybrać tę opcję z listy Window okno i znaleźć Symbols, symbole. Zaznaczamy wszystko to, co ma być naszą kompozycją, wzorem. I najzwyczajniej przeciągamy do okna z listą symboli. Pojawiło się kolejne okno, w którym możemy nazwać naszą kompozycję. Resztę ustawień zostawiamy domyślnie. Klikamy OK i nasz symbol jest już na liście i widzimy jego miniaturkę. Możemy go już usunąć z obszaru roboczego. W razie zmian nie ma problemu, aby go edytować. Wystarczy tylko kliknąć dwa razy w jego miniaturkę w bibliotece symboli.
Wróćmy zatem do naszej kuli. Jest ona nadal obiektem 3D i możemy edytować wszystkie jej funkcje, odnajdując atrybut 3D Revolve, czyli stwórz bryłę obrotową w panelu Appearance, Wygląd. Dla przypomnienia stworzę ją jednak jeszcze raz. Rysuję koło, usuwam punkt, zostawiając jego połówkę, idę do efektów, z listy 3D wybieram Revolve, bryłę obrotową. Opcja, dzięki której nałożymy nasz wzór symbol, znajduje się na dole okna jako Map Art, rzutowanie kompozycji. Jak widzicie, na górze mamy listę rozwijalną z naszymi zapisanymi symbolami. Wystarczy znaleźć i wybrać ten, który nas interesuje. Teraz w zależności od preferencji dostosowujemy wielkość i pozycję wzoru. Oczywiście przy skalowaniu pamiętajmy o przyciśnięciu klawisza Shift, aby nasz wzór skalował się proporcjonalnie. Na bieżąco widzimy podgląd, jak nasz wzór będzie wyglądał na kuli. Zauważyłam, że tych gwiazd mogłabym mieć więcej, więc na razie anulowałam nakładanie wzoru, klikając dwa razy na miniaturę symbolu. Możemy wejść w edycję i go poprawić. Warto zwrócić uwagę, że przy mapowaniu naszego symbolu mamy możliwość zaznaczenia opcji Shade Artwork, zacieniuj kompozycję. Jeśli chcemy, aby wyglądało to naturalnie i nasz wzór reagował na kąt padania światła i w pewnych miejscach był zacieniony. Znajdziemy tu też opcję niewidocznej geometrii, która powoduje, że nie widzimy samej bryły kuli, a tylko symbol, który na niej jest. Mi akurat nie zależy na tych opcjach, to wiadomo, są już indywidualne, artystyczne wybory. Jak już wspomniałam wcześniej, możemy zmienić pozycję obiektu w zależności od preferencji. Warto poeksperymentować z opcjami padania światła na powierzchnię i znaleźć to, co nam najbardziej odpowiada. Ja sobie upodobałam w tym przypadku akurat prostszy efekt. Teraz zajmę się następnym wzorem, pokazując Wam tym razem, jak szybko uzyskać siatkę obiektów bez ręcznego ich kopiowania i układania. Tym razem będzie to wzór składający się z samych gwiazd. Mam już moją gwiazdę, która będzie referencją dla całej siatki. Teraz potrzebuję zastosować efekt, który nazywa się Transform Effects. Po polsku będzie to przekształcenie. Znajdziemy go na górnej liście efektów Distort and Transform, zniekształcenie i przekształcenie, a efekt nazywa się po prostu Transform, przekształcenie. Pojawia nam się okno efektu, gdzie w sekcji Move, przesuń, wybieramy, w którą stronę, horyzontalnie czy wertykalnie i o ile chcemy przesunąć nasz obiekt. Przy zaznaczonym podglądzie widzimy, jak daleko przesunęliśmy naszą gwiazdę.
Ja chcę jednak, aby było ich dużo więcej, więc wpisuję ilość kopii, które pojawią się równomiernie. Mamy już rząd gwiazd, jednak chcemy, aby była ich cała siatka, więc musimy jeszcze raz nadać efekt przekształcenia, ale tym razem w pionie i dla całego rzędu. Illustrator ostrzega nas, że nadajemy teraz nowy efekt. Nie będzie to edycja tego, który przed chwilą wykonaliśmy, ale o to nam właśnie chodzi. Tym razem przesuwamy nasz rząd wertykalnie i wybieramy ilość kopii. No i super, mamy naszą siatkę gwiazd. Wolałabym jednak inny kolor gwiazd, więc aby to zrobić, muszę zmienić tylko kolor naszej głównej referencyjnej gwiazdy. Musimy pamiętać, że dopóki mamy nadany ten efekt, nie możemy edytować poszczególnych obiektów, gdyż są one jakby tylko odbiciem tego jednego głównego. Aby mieć kontrolę nad edycją wszystkich elementów, jedyne co musimy zrobić, to zamienić efekt na poszczególne wektory. Wybieramy z listy na górze Object, Obiekt i Expand Appearance, rozszerz wygląd. Tracimy przez to możliwość edycji samego efektu, czyli na przykład liczby kopii czy odległości. Jednak teraz mamy wszystkie gwiazdy jako osobne elementy połączone w grupy. Utworzę z nich kolejny symbol i nałożę na kolejną kulę. Tym razem nie będę jej tworzyć od nowa, jedynie skopiuję już istniejącą i wejdę w edycję efektu. Usuwam poprzedni symbol używając przycisku Clear, wyczyść i wybieram z listy nowy, który przed chwilą stworzyłam. Jeśli teraz zmienimy coś we wzorze, na przykład kolor gwiazd, zmieni się on też automatycznie na kuli. To, co może być problematyczne, to fakt, że w użytym przez nas efekcie 3D nie możemy stosować gradientów, tylko płaskie kolory. Dotyczy to samej kuli, jak i symbolu. Jeśli jednak zależy nam na tym, wystarczy po prostu zamienić wszystko na krzywe przy pomocy opcji Expand Appearance, rozszerz wygląd. Na wszelki wypadek lepiej zrobić to jednak na kopii, zostawić sobie gdzieś z boku tę oryginalną kulę, gdzie będziemy mogli manipulować opcjami efektu 3D. Nasza bombka to już nie jest połówka koła, której nadaliśmy efekt 3D i zmapowaliśmy symbol. Nie będziemy teraz już mogli zmienić wcześniejszych opcji. Jest to teraz zbiór obiektów zamienionych na krzywe i pogrupowanych. Jednak dzięki temu możemy je pojedynczo edytować i nadać na przykład gradient. Wybierając grupę ze wzorem gwiazd i okręgów, nadałam im gradient. Gradient jednak rozkłada się na każdym obiekcie osobno i nie traktuje wzoru jako jedną całość. To również łatwo można zmienić, oczywiście jeśli nam na takim efekcie zależy. Mając zaznaczone wszystkie elementy, z górnej listy Object znajdujemy opcję Compound Path i klikamy Make, czyli po polsku będzie to ścieżka złożona, utwórz. Teraz wszystkie gwiazdy i okręgi są jakby całością, jedną ścieżką i jeśli teraz nadamy im gradient, rozłoży się on po całości, a nie po poszczególnych kształtach.
Wiemy już wystarczająco wiele, aby puścić wodze fantazji i stworzyć jeszcze kilka wzorów naszych bombek. Jak się domyślacie, efekt obrotu możemy użyć na wielu innych kształtach. Będąc w temacie ozdób świątecznych, przygotowałam obrysy trzech bardziej zdobnych bombek. Tak samo jak przy kuli, aby uzyskać efekt bryły obrotowej, potrzebujemy tylko połowę każdego kształtu. Posłużę się tym razem opcją Filtr ścieżek Pathfinder, aby przy pomocy prostokąta odjąć połowę z naszego zdobnego kształtu. Procedura uzyskania bryły obrotowej jest taka sama jak przy kuli. Effect 3D Revolve i dostosowujemy opcję do naszej wizji. Tak samo jak przy kuli możemy zmapować nasz wzór jako symbol. Tym razem różnica jest taka, że nasza bryła jest podzielona na kilka sekcji, czyli pomniejszych brył. W prawym górnym rogu okna możemy znaleźć listę tych sekcji powierzchni i na każdej z nich osobno możemy dodać i modyfikować symbol. Ja chcę, aby mój wzór pojawił się tylko w środkowej części, tak więc przeklikuję, aż w podglądzie obok podświetli się część bryły, która mnie interesuje. Dodatkowo, jak w przypadku kuli, zależy mi, aby bryła była widziana frontalnie. Jak widzicie, czasem może pojawić się z tym błąd i pewne części naszej bryły nie będą widoczne. To, co mogę zaproponować w tym momencie, to na przykład ustawienie kąta perspektywy innego niż 0, na przykład 1 stopień. Nie jest to idealnie frontowy widok, ale ten 1 stopień nie robi aż tak ogromnej różnicy w wizualnym odbiorze bryły, a przynajmniej wszystko nam się tym razem wyświetla. To samo na szybko zrobiłam z pozostałymi kształtami. I gotowe. Jak widzicie, jest to prosty efekt do zastosowania, a bardzo pomaga, zwłaszcza jeśli zależy nam na realnym odwzorowaniu krzywizny kształtów na bryłach, na przykład wzoru na takiej kuli. Mam nadzieję, że taki tutorial okazał się dla Was pomocny. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani takimi filmami z trikami z Illustratora. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Pa!